Witajcie, witajcie, słuchajcie, powiem wam tak. Jak dobrze wiadomo, żywność drożeje, jest coraz droższa, nie? I czasami będzie tak, że nie będzie nas stać na jedzenie. Wtedy co? Trzeba będzie sobie jedzenie znaleźć. Dziś ludzie wyrzucają bardzo dużo jedzenia. No. Tego otwartego to już się nie bierze, bo to już może być zarobaczone, zarażone i skażone i oj, i co tam jeszcze. Ale wszystkie inne produkty, słuchajcie, w opakowaniu. Czemu nie, słuchajcie. Ważne, żeby opakowanie było całe, nie było miętkie, otwarte, żeby nie ciekło i tak dalej. No i tu na ten przykład, słuchajcie, mamy dzisiaj taką wcale nie małą puszeczkę. Powiem wam, że tu pisze 1600 gram, czyli to jest jakieś 1,5 kilograma albo 1,5 litra. I to taka piękna pucha, powiem wam. Powiem wam, zobaczcie, jaka piękna pucha. Wiecie co? Ja na początku myślałem, że to jest jakiś browar, wiecie? I się ucieszyłem. Ole browara fajnego znalazłem. Puchę. A to nie jest browar, słuchajcie. Bo tu pisze, że to jest garant... Coś tam, coś tam, słuchajcie. Ja nie wiem, co to pisze, wiecie co? Myślałem, że to jest grapefruit, ale to chyba nie jest grapefruit. A poza tym data ważności, słuchajcie, tu pisze 8, słuchajcie, 8 2022. No, też nie jest tak źle, słuchajcie. Wiecie co? Nie wiem, co to jest. Wy to poznacie, co to jest? Słuchajcie. Zobaczcie, co to jest. Nie wiecie, co to jest. Tu pisze tak. Garantiert Handgerupft. Dobra. Nie wiem. Nie wiem, wiecie, to najgorzej jak po niemiecku pisze. Słuchajcie. Ale ja tu się przygotowałem. Słuchajcie. Przyniosłem otwieracz. I powiem wam, że spróbujemy. Słuchajcie, jak to zacznie wybuchać, to ja to rzucam i uciekam, dobra? Czekajcie, to jest jakiś gips na tym jeszcze, wiecie? Dobra, otworzymy tu, gdzie jest czyściej. Zobaczymy, co to z tego wyjdzie, słuchajcie. O, przebiłem się. Wiecie co? Wiecie co? Ja wam coś powiem zaraz. Bo to może być czasami... <coughs> Wiecie co? <coughs> To filmik się nie uda, słuchajcie. Brońcie Boże, nie wiem, co to jest, ale tego nie da się dalej otwierać, wiecie? Bo to wali obrzydliwie, słuchajcie. Idę to wyrzucić.